Rodzicu, jeśli chciałbyś ćwiczyć ze swoim dzieckiem w domu, pamiętaj, że do naszych materiałów są zawsze dodane płyty. Oprócz tego, że dziecko ma w domu podręcznik, którykolwiek z podręczników, to jeszcze ma do tego płytę i możliwość powtarzania materiału, robienia ćwiczeń interaktywnych w domu na komputerze. W jaki sposób możecie sobie to zainstalować? Sama instalacja jest mega, mega prosta, bo każdy podręcznik posiada płytę. Nieważne, czy korzystamy z opcji I Wonder, czy korzystamy z Write On, nie ma znaczenia, które podręczniki. Wszystkie podręczniki w naszej szkole um, w ten sam sposób się praktycznie instaluje. I teraz, jeśli już mamy płytę, bierzemy płytę, wkładamy ją do, oczywiście do um, tutaj, tak, do komputera, ona nam się wyświetli. Mamy dwie opcje w momencie, w którym ona nam się wyświetli. Będziemy mogli kliknąć, on zapyta nas, co chcemy zrobić, tak? Możemy ją, już mnie właśnie zapytał, i co wtedy możemy zrobić? Możemy ją albo zainstalować sobie bezpośrednio na komputerze, ja mam tak zainstalowaną, co oznacza, że tylko po raz pierwszy będziemy musieli jakby wpisać ten kod, który mamy i ona nam się zainstaluje i zawsze będziemy mogli z niej korzystać. Albo wykorzystać materiał bezpośrednio z płyty. To oznacza, że autoplay będzie oznaczało, że za każdym razem będziemy musieli włączyć płytę, jeśli będziemy chcieli z dzieckiem powtarzać materiał. Oczywiście ta druga opcja jest dużo łatwiejsza, tu będzie na, nazwa install, czyli zainstaluj, ponieważ u mnie jest zainstalowane, to w, jest tylko opcja odinstaluj, tak? U Ciebie się pojawi install, czyli zainstaluj. Ja e, kliknę sobie zainstaluj i to Wam proponuję zrobić sobie na komputerze. Natomiast kliknę specjalnie w, w tą opcję, aby to utworzyć razem z, z płyty, żeby tylko pokazać Ci, w jaki sposób to zrobić. Nieważne, którą opcję wybierzesz, zawsze będzie to jednakowo wyglądało. I teraz pierwsza rzecz. W momencie, w którym to kliknę, wyskakuje właśnie takie coś. Jest to opcja logowania się. W Waszych płytach w środku dzieci mają specjalny kod. Ten kod wygląda taka, o, taka kreseczka, jest taka karteczka z kodem. Kod to jest ten duży tutaj podkreślony numer S N. I to jest ten kod, tak, który nam się pojawia. Dzieci mają w płytach w środku ten kod. I tu wpisujecie imię swojego dziecka, a tutaj wpisujecie dokładnie ten kod, który macie podany. U mnie on już się nawet po wpisaniu nie zainstaluje z tego względu, że jest zainstalowany, ale mimo wszystko wpisuję. Co jest ważne, żeby było to wielką literą, tak jak tutaj na, na tym kodzie, tak? X E sześć X M L J Q jeden Z T jeden. Te myślniki, wszystko robimy tak samo i klikam tylko Submit, tak, czyli zainstaluj. I jak widzisz, u mnie jest nie do zainstalowania już z tego względu, że mm, już mam zainstalowane i każdą taką płytę możemy zainstalować maksymalnie na trzech narzędziach. Ja ją zainstalowałam już na więcej niż trzech narzędziach, dlatego ona mi tutaj nie będzie działała, ale Wam na sto procent zadziała. Jeśli nie, będziemy się martwić. Jest to oczywiście do załatwienia. I teraz tak, w momencie, w którym wyklikniecie Submit, ja Wam pokażę, co Wam się wyświetli. Wejdę do swojej książki, która jest u mnie już zainstalowana. O, wyświetli Wam się coś takiego. Dokładnie nasza książka Wam się wyświetli. Ja y, oczywiście pokażę to na książce Write On, ale to nie ma znaczenia, czy to jest Write On, czy to są nasze y, Wondery. Tak naprawdę y, działa to dokładnie identycznie. Y, więc słuchajcie, pierwsza podstawowa rzecz, i tutaj na chwilę wyłączę to, pierwsza podstawowa rzecz to to, i mają rozdziały, tak jak tutaj jest starter. I właśnie te rozdziały tutaj nam się dokładnie pojawiają w tej samej kolejności. Zobaczmy, Homes and Places, czyli rozdział drugi. One są podzielone na rozdział drugi. Teraz zobaczcie, ten rozdział drugi tutaj ma na przykład temat domu. Ja Wam pokażę, jak z tego korzystać sobie w domu. Powiedzmy, wejdziecie na dowolną stronę, dowolną dosłownie stronę w książce i pokażę Wam, jak ją znaleźć, tak? Więc wchodzimy sobie tutaj do swojej książki i teraz patrzymy, że jest to rozdział numer dwa. Aha, Homes and Places, rozdział numer dwa. I automatycznie tutaj nam się pokazują prawie wszystkie strony z książki. Zaraz powiem, dlaczego prawie. Prawie wszystkie strony z książki, ale jak widzicie, automatycznie dokładnie tą samą stronę, powiększę, dokładnie tą samą stronę mam tu w książce, widzicie? I tą stronę sobie klikam. Tą stronę sobie kliknę i teraz czym są te kółeczka, bo tu się Wam pojawią kółeczka. Te kółeczka, tu jest informacja dla mnie zawsze po lewej stronie, ale tutaj na dole już jest na przykład słownictwo, którego się uczyliśmy. I te słownictwo, spójrzcie, można sobie, trzymając lewą stronę myszy, po prostu tutaj um, ustawić w odpowiedniej kolejności. Jeśli coś będzie źle, To automatycznie nam tego nie pozwoli, tak? Chyba że będzie tu nazwa check, czyli sprawdź i będzie to w formie takiego quizu, w którym dziecko robi, a potem sprawdza, ile zadań zrobiło dobrze. To, co jest ważne, co, co, co dzieje się tutaj. Tutaj mamy takie kreski. W tych kreskach znajdziecie wymowę słówek.
Upstairs. Downstairs.
I jeszcze dodatkowo jest pokazany rysunek, co oznaczają te słówka, tak? Czyli tutaj mamy jakby taki jeszcze dodatkowy słownik dla naszych dzieci. Ale to nie wszystko, bo jeśli sobie klikniecie w tę prawą strzałeczkę, spójrzcie, to te wszystkie nazwy się pojawiają z nagraniem.
Parents' bedroom, bathroom, child's bedroom, kitchen, living room.
Jak widać, wszystko tutaj krok po kroku dziecko może sobie samo odtworzyć, powtórzyć, przećwiczyć. Teraz idziemy sobie, wracamy tą strzałeczką. Powiedzmy, że chcielibyśmy zobaczyć, co tutaj jest, tak? Więc tak, mamy tu kółeczko, nic się nie dzieje, ale mamy tu strzałeczkę w prawo. Ta strzałka w prawo pokaże nam więcej słówek. I teraz te słówka pojawiły nam się tutaj, tak? I tutaj mamy już pokazane, klikając tą strzałeczkę, znowu wszystkie na swoim miejscu do powtórzenia z dzieckiem.
Painting. Pillows. Bed. Cupboards.
Taki znaczek oznacza, że są to gry, które nam utrwalą dodatkowo jeszcze te ćwiczenia. Więc kliknijmy w te gry, Team A i Team B, i możemy sobie wybierać, tak, z e, tego tekstu, czyli dziecko musi I can't find my keys, look on the coffee table czy lamp. I mamy tutaj e, takie gry dodatkowo jeszcze, które dziecko może z nami sobie zrobić, powtórzyć i przećwiczyć, tak? Wszystko, co chcemy zrobić, powiedzmy wyjść z tego, wystarczy w to kliknąć, a na stronie głównej jesteśmy w domku. Co dalej? Ważne jest też to, że wszystkie nasze tematy mają tutaj filmy. My te filmy oglądamy też na lekcjach, a odpowiadamy do, na pytania do tych filmów. Te filmy zazwyczaj są też oparte o tą wiedzę, którą żeśmy budowali wcześniej, więc ja sobie tu kliknę. I spójrzcie, mamy tu reading, czyli czytanie. Jeśli ja mówię naucz się czytać, zadanie domowe, naucz się czytać, co wtedy? Wtedy sobie klikam w tą czytankę, klikam w tą strzałkę po prawej stronie i automatycznie jest wszystko nagrane.
Hello.
Co ważne, przyjrzyjcie się.
My name's Darren, and I'm from London, England. There are all types of houses.
To, co czytają, pojawi nam się zawsze, tutaj najpierw ta część, teraz ta część, na niebiesko. Ona będzie dokładnie widoczna dla ucznia, więc jeśli wasze dziecko będzie się uczyło w domu czytać, to właśnie razem z płytą świetnie może to zrobić, może sobie odsłuchać, powtórzyć, odsłuchać, powtórzyć, odsłuchać, powtórzyć. Dzięki temu będziecie pewni, że ta wymowa jest absolutnie poprawna. Dobrze. Co jeszcze tutaj mamy? Tutaj powiedziałam, że prawie wszystkie strony są w, w tej książce dostępne, ponieważ jest jeszcze taka część, która nazywa się częścią gramatyczną. Ja pokażę ją tutaj. Zazwyczaj są to jakieś tabelki. Te tabelki będą oznaczać gramatykę i tu jest pokazane, że na przykład liczbę mnogą em, tworzymy cap, czyli caps, mamy liczbę mnogą, dress, dresses, wyjątki są wypisane i tu się pojawia zawsze sówka. Sówka pokazuje jeszcze więcej przykładów, które można sobie odsłuchać,
Rulers.
Ruler.
przejrzeć i strzałeczką iść dalej.
I've got one apple.
I've got two apples.
Więc tu jeszcze dodatkowo mamy taką, taką rzecz, która nam bardzo fajnie pokazuje różne rzeczy. I w ten sposób na tej książce mogą sobie nasze dzieci pracować spokojnie w domu. Jeśli chodzi o film D V D, to ja już go pokażę, on się pojawił tutaj, więc zawsze tutaj w to kółeczko, a w którym tu pokazuję, włączamy sobie na kamerkę wideo, już sobie leci.
Home sweet home.
W ten sposób możecie wy się uczyć razem ze swoimi dziećmi. Życzę Wam bardzo fajnej, wspólnej nauki.